Mijają kolejne lata, nie zmienia się jednak chęć i zaangażowanie częstochowskiego Speedway Fan Klubu i jego przyjaciół, którzy już prawie 29 lat przygotowują imprezę mikołajkową pod hasłem Gwiazdy Sportu i Estrady Dzieciom, która w wyjątkowy sposób daje sporo radości i zabawy i spełnia marzenie o spotkaniu tych, którzy są ich idolami. Wszystko to dzięki zaangażowaniu wielu ludzi o dobrym sercu.
Dziękujemy darczyńcom, nie sposób ich tu wszystkich wymienić, ale trzeba wspomnieć, że nawet z Massachusetts rodzina Wawrzaków wspiera nas i z innych odległych krańców. Siostra Włodka Kolewińskiego zbiera, zbierają wiele, wiele firm. Firma pani Joli Nikolaj, no wspaniali ludzie, wspierają nas od wielu lat. Oczywiście Stacherczak w domu handlowym Szot to jest nasz gospodarz, nasz darczyńca, nasz dobroczyńca, do którego zapraszamy 8 grudnia o godzinie 10. Mamy swoją grupę dzieci, to jest Szkoła Specjalna 45, z którą byliśmy od samego początku. Szkoła Specjalna 28, jest to Centrum Pomocy Dziecku Niepełnosprawnemu, jest to Polska Organizacja Osób Niepełnosprawności Intelektualnej i wiele, wiele innych. Przedszkole, Ośrodek Społeczno-Wychowawczy numer 5, Ośrodek Społeczno-Wychowawczy numer 3, Ośrodek Społeczno-Wychowawczy numer 1. To są integracyjne ośrodki, które uczestniczą w tej imprezie, ale przede wszystkim jesteśmy my, ludzie sportu, estrady i kultury, którzy chcemy się w tym dniu podzielić tą radością z tymi dziećmi.
Do grona osób, które już wspomagają akcję Gwiazdy Sportu i Estrady, może dołączyć, jak słyszymy, każdy. Wystarczy choćby drobny gest.
Nagrody rzeczowe, jakieś prezenty rzeczowe zapraszamy do kręgielni Stacherczak, do klubu CKM Włókniarz bądź do Speedway Fan Klubu na Stary Rynek. Także wpłaty oczywiście, ja tego konta w tej chwili nie pamiętam, ale jeżeli ktoś by chciał rzeczowe, to bardzo proszę, można przekazywać. Jest również możliwość obdarowania czy dołożenia się do poczęstunku dla tych dzieci. Także każda pomoc jest nam bardzo mile widziana.